W województwie łódzkim taki list trafi do 190 tysięcy płatników, w całym kraju do ponad 3 milionów przedsiębiorców. I jest to ostatni rok, w którym ta informacja przekazywana jest w formie papierowej. W przyszłości informacja o sposobie rozliczenia wpłat będzie dostępna w formie elektronicznej na PUE ZUS, a płatnicy, którzy nie mają konta na platformie, wraz z wysyłaną informacją otrzymają też ulotkę o korzyściach wynikających z posiadania profilu na PUE. W naszym województwie w najbliższych tygodniach najwięcej listów z podsumowaniem wpłat na indywidualny numer rachunku składkowego trafi do przedsiębiorców z terenu działania pierwszego oddziału ZUS w Łodzi, bo będzie to 84 700 listów. Następnie do przedsiębiorców z drugiego oddziału ZUS w Łodzi 59 700 pism i do przedsiębiorców z terenu działania oddziału ZUS w Tomaszowie Mazowieckim 46 tysięcy pism. Z korespondencji płatnicy dowiedzą się o tym, w jakiej wysokości w ubiegłym roku wpłacili składki na swój indywidualny numer rachunku składkowego, jakie należności zostały pokryte wpłatą i jakie jest saldo na koncie płatnika, czyli czy płatnik rozliczył się na zero, czy też z dokonanych wpłat wynika nadpłata na koncie, czy też mamy do czynienia z zadłużeniem. Wysyłka informacji o stanie bieżących rozliczeń składkowych jest możliwa dzięki wprowadzeniu e-składki. Od 1 stycznia 2018 roku wszystkie składki wpłacane są na indywidualny numer rachunku składkowego NRS jednym zwykłym przelewem. Zamiast kilku wpłat mamy jedną łączną wpłatę. Wpłaconą kwotę ZUS rozdziela na pokrycie składek na poszczególnych funduszach i rozlicza je począwszy od najstarszej należności. Dobrze jest sprawdzić zestawienie wpłat przesłane przez ZUS ze swoimi księgami finansowymi i zweryfikować, czy sytuacja przedstawiona przez zakład odpowiada tej, która występuje u płatnika w księgach. Przy niewielkich kwotach niedopłaty lub nadpłaty można je skorygować pomniejszeniem lub podwyższeniem najbliższej płatności.